Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne.
Tadeusz Mosz, witam Państwa bardzo serdecznie w drugiej części E K G. Przypominam, że mogą nas Państwo zobaczyć na W W W, stronie oczywiście w w w kropka tok f m kropka p l. Panowie krawaty poprawili.
Wszyscy krawaty poprawili.
Ale po, to, a poważnie strasznie.
No.
Jakąś karierę polityczną chcecie robić? Spokojnie.
Panowie już mieli karierę polityczną.
A właśnie, Krzysztof Kalicki, były wiceminister finansów,
Minister finansów.
To był najciekawszy okres mojego życia, ale już w moim wieku się nie wraca do takiej.
profesor. A, proszę pana, bo pana zwolnią, proszę tego nie mówić. Prezes Deutsche Bank Polska. <laughs> Zwolnią pana, jeśli pan powiedział to, że tamten to był najciekawszy okres pańskiego życia, a teraz to nie jest ciekawe, no to koniec świata.
Jeden z najciekawszych. Ja za...
Teraz jest zwykła bankowość, a to to inna, to jest przyjemność.
Akademia imienia Leona Koźmińskiego. Jak to zwykłe? Znowu. Jaki marketingowy? Zamiast powiedzieć niezwykła bankowość, to mówi zwykła bankowość.
Zwykła bankowość.
<laughs> Niesamowity. Doktor Bogusław Grabowski, członek Rady y, Gospodarczej przy premierze, były członek Rady y, Polityki Pieniężnej, także prezes Skarbiec T F I. Y, I Jacek Wojciechowicz, były ekspert Banku Światowego, główny ekonomista Polskiego Instytutu Dyrektorów. Proszę Państwa, na rynkach papierów wartościowych, cóż tam się dzieje? W tej chwili wzrost WIG dwadzieścia zyskuje dwie setne procent, czyli niewiele. W Londynie też podobny wzrost, natomiast spadek bardzo minimalny, cztery setne procent we Frankfurcie, jedna dziesiąta w Paryżu. Waluty, frank szwajcarski dwie dziesiąte procent na minusie, trzy złote trzynaście groszy, euro szesnaście setnych procent na minusie, cztery złote dwa grosze, dolar amerykański na plusie trzynaście setnych, cena dwa osiemdziesiąt sześć i funt brytyjski dwie setne na minusie, cztery złote sześćdziesiąt trzy grosze.
E K G.
Patrzcie Państwo, czy jesteśmy bogaci, czy biedniejsi. Teraz będziemy mówić. Wspomniałem o mailu i pomyślałem, że zgubiłem tego maila. Pobiegłem do swojego biurka, tam nie ma, a okazuje się, że ten mail jest tutaj, tu właśnie, proszę Państwa.
Podrzucili wrogowie.
Nie, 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 bo to, to dotyczyło tych cen jeszcze, proszę Państwa, i tego, co, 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 co zrobił Jarosław Kaczyński ostatnio.
A przyjaciele.
I co tutaj pisze, pisze pan, pan, a, do wiadomości redakcji, no nasz radiosłuchacz. Chciał, żeby przekazać panu Wróblowi tę, tę informację, Janowi Wróblowi, który wczoraj poranek prowadził, bowiem nie do końca Jan Wróbel z tego wynika, tutaj był zorientowany w tych cenach. Część produktów w Biedronce to markowe produkty znanych producentów, które Biedronka sprzedaje pod własnym szyldem. To, co sprawdziłem, parówki pakowane po, i tu w szczegóły już są, po pięć, dwieście pięćdziesiąt gram, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a to są parówki z Sokołowa, ten sam skład, co innego produktu za trzy osiemdziesiąt. Pasta rybna z łososia, złoty sześćdziesiąt dziewięć, ten sam produkt, tylko innej firmy trzy dwadzieścia. Ketchup pikantny dwa czterdzieści dziewięć, inny produkt yy, trzy osiemdziesiąt, tenże sam ketchup. Także tutaj nasz radiosłuchacz mu pisze, pan Dawid, o dokładnie, że to są produkty markowe. Przykładów bym mógł mnożyć. Dlaczego w biedzie te produkty są tańsze? W biedzie, tu cudzysłów oczywiście. Proszę zapytać pana Mosza, czyli mnie, gdyż cena markowych produktów zawiera koszty promocji marketingu. O to właśnie chodzi. Notabene polecam, a piwo, i tu już marki nie wymienię, nie wymienię, butelka bezzwrotna, zdobiona za dwa dziewiętnaście. I teraz to, co najistotniejsze. P S. Bogatym nie jest ten, kto dużo posiada, ale kto potrafi oszczędzać. Jakiś bogacz to powiedział, pisze pan Dawid. I pan Dawid ma rację, trafił sedno. O, pan profesor Kalicki wspomniał, zgadzamy się, tak?
Zgadzamy się.
Wspomniał na początku audycji o tym. O to, proszę państwa, właśnie, właśnie chodzi. Także proszę nie naśmiewać się z tych, którzy robią zakupy w sklepach tańszych, bowiem świadczy to o ich roztropności. Jeśli potrafią wyłuskać w tych sklepach towary równorzędne, prawda, to dlaczego mają iść do sklepu, sklepu droższego? Jeszcze są także mile obsłużeni, sympatycznie
I
Płacić za reklamę.
i płacić, i płacić.
tutaj, i, i, i tutaj chciałbym taką, taką poradę jako osoba, która kupuje rzeczywiście w sklepach tańszych i zwraca uwagę na ceny dla naszych słuchaczy, dać naszym słuchaczom, którzy tego jeszcze nie robili.
No tak, no. Jacek Wojciechowicz był ekspert Banku Światowego.
Proszę zwrócić uwagę, że dzięki członkostwu Polski w Unii Europejskiej sprzedawcy są obowiązani podać cenę towaru w kilogramach. Wszystkich. Jest I zawsze wtedy można sobie łatwo porównać tak naprawdę cenę jednostkową towaru.
A.
Na przykład ile kosztuje masło firmy A, masło firmy B, masło firmy C. Możemy zobaczyć, różnice będą od dwudziestu do trzydziestu pięciu złotych.
I teraz, proszę państwa, niespodzianka dla tych, którzy mają problemy i mówią, że strasznie drogo jest. Gazeta, yy, Dziennik Gazeta Prawna, druga strona, iPhone jak czytnik kodów. To nie film fantastyczny, ale rzeczywistość. Już dziś może zro- zrobić komórką zdjęcie kodu kreskowego wybranego produktu i po chwili na ekranie telefonu zobaczysz, za ile możesz go kupić w innych sklepach. Mało tego, to drogę podaje. Kody kreskowe, proszę państwa. Tak, i to już nie tylko, bo na razie iPhone, ale inne, te wszystkie smartfony będą dawały taką, taką możliwość.
Miały to samo.
Także drżyjcie sprzedawcy.
A niedługo to one będą prasować i prać też.
Wchodzi z klient do sklepu, wchodzi na przykład doktor
I wychodzi, robi zdjęcie,
I wychodzi.
Grabowski, robi zdjęcie, nie
zdjęcie i wychodzi.
I G P S go prowadzi do sklepu
patrzy i wychodzi, mówi, bardzo przepraszam, idę trzy
Tak jest.
siedem kilometrów dalej.
I z ochoty idę na Żoliborz.
ulice dalej.
Dokładnie. Albo z Żoliborza na Ochotę.
A jeszcze, a jeszcze chciałbym pan, państwu powiedzieć,
Chyba że koszt dojścia albo dojechania jest wyższy niż różnica w cenie, tak?
No, albo transport jest darmowy.
ja celowo powiedziałem, że Jacek Wojciechowicz był, był ekspertem Banku Światowego, bo ja chciałem wskazać na to, że pewnie nie należy do ludzi nie, niezamożnych. Poza tym dziewiętnaście lat spędził w Australii, tam pracował na zacnych stanowiskach, a jednak wybiera sklepy tańsze. Dlaczego? Bo jest homo economicus, myśli w sposób roztropny, rezolutny.
Bo myśli.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za ten komplement poranny, bardzo się cieszę.
Bo, bo myśli. Doktor Grabowski.
E K G.
Czy jesteśmy się bogaci, czy biedniejsi? Kto zaczyna?
No ja mogę zacząć, <clears throat> chociaż tak naprawdę to nie wiem.
Doktor Grabowski. Bogusław.
Dane, o których pan redaktor mówił i pewnie jeszcze może będzie mówił z ostatnich dni, pokazują, że jesteśmy bogatsi, bo rośnie sprzedaż detaliczna w sposób taki, który zaskakuje nawet analityków. O dwanaście i dwie dziesiąte procent kupiliśmy więcej niż w wartości w lutym tego roku niż rok temu. To nawet jeżeli się weźmie ten wzrost cen, który jest około trzech, powyżej trzech i pół procent, to tak i realnie te zakupy wzrosły dość poważnie. No ale jak popatrzymy się na wzrost naszych wynagrodzeń, to już nie jest tak optymistycznie. Nie widać też bardzo dużego wzrostu podaży kredytu. W związku z tym również te, te zakupy nie są na kredyt. No zobaczymy, jak się długo to utrzyma. Na razie widać, że mamy na pewno dobry nastrój. Mówimy, deklarujemy, że jest zły i narzekamy, ale nasz nastrój poparty naszym realnym zachowaniem w zakupach wydaje się bardzo dobry, to znaczy, że nie jest tak źle.
No właśnie.
Chyba zakup...
Panie prezesie, no co, ja trochę się dziwię, mówiąc, że jesteśmy bogaci, bo więcej skonsumowaliśmy, a mniej oszczędzamy.
Krzysztof Kalicki.
No akurat rozmawialiśmy o czymś zupełnie...
No ale chyba biedni ludzie nie konsumują, tak?
Znaczy nie no, informacja jest dobra ekonomicznie, bo napędza koniunkturę, no na pewno.
I dalej, w sensie... No tak, ale jeżeli z drugiej strony spojrzymy na poziom inwestycji w kraju, który jest bardzo niski, jeżeli zobaczymy dalej na deficyt bilansu handlowego, chociaż te nożyce się trochę zacieśniają, to ja, ja przyznaję rację, to jednak,
Chociaż mieliśmy, nie, nie mieliśmy, tak, nie mieliśmy deficytu ostatnim.
Ostatnio była nadwyżka.
to, to jednak, to jednak na pewno nie jesteśmy jeszcze takim społeczeństwem w pełni racjonalnym i dojrzałym.
Aczkolwiek nie wiadomo, czy ona rzeczywiście była.
Proszę Państwa, yy, wspominałem w pierwszej części audycji i w ten sposób miękko możemy przejść do tego drugiego tematu. Rekordowe dywidendy z giełdowych spółek. Nawet szesnaście i pół miliarda może trafić do posiadaczy akcji firm notowanych na warszawskim parkiecie. Z tego, proszę Państwa, sześć, ponad sześć miliardów yy, do budżetu państwa z tytułu dywidend i podatku od nich.
To jest straszne, panie redaktorze, O F E są bogatsze.
O F E są, ale nie tylko O F E.
No właśnie,
Będą bogatsze.
Ale nie, miliony Polaków, którzy inwestują na giełdzie, są bogatsi.
będą, będą bogatsze. Ale słuchajcie, to jest optymistyczna wieść z pierwszej strony Rzeczpospolitej. Z kolei dziennik Gazeta Prawna pierwszej, na trzeciej stronie: konsumpcja podniesie nam stopy. Oprócz samochodów meble oraz sprzęt R T V i A G D. Choć wpływa to pozytywnie na wzrost gospodarczy, to grozi dalszym wzrostem cen i pogłębieniem inflacji. Rynek czeka na decyzję Rady Polityki Pieniężnej, czyli tak jakby takie ostrzeżenie. Gazeta Wyborcza, strony gospodarcze, dwadzieścia dwa dokładnie, przypomni nam, dół nastrojów, szał zakupów. Polacy narzekają, że coraz gorzej im się żyje, ale kupują na potęgę.
Za to firmy mówią, że jest coraz lepiej, ale śpią na kasie, hmm. zamiast inwestować. Czy, tym da, czy na tym da się zbudować wzrost gospodarczy? To jest problem. To jest...
No nie można na tym zbudować trwałego wzrostu gospodarczego.
Jesteśmy... Słuchajcie.
Tak, tak.
Nam potrzebne są inwestycje po to, żeby to P K
No ale...
Krótkoterminowy popytowo może po, po gospodarkę rozruszać, ale oczywiście w długim terminie gospodarka się rozwija dzięki oszczędnościom inwestowanym.
B...
I tak. Wypłata dywidendy świadczy o tym, że te duże wypłaty dywidendy są z jednej strony no pewnie dobrą informacją krótkoterminową dla posiadaczy akcji, czy dla budżetu, który też jest właści- współwłaścicielem i dla O F E, tak jak doktor Kalicki mówił, no ale niestety z punktu widzenia długookresowego rozwoju te firmy czy zarządy tych firm nie widzą dużych możliwości w rozbudowie aparatu wytwórczego, w nowych inwestycjach, w inwestowaniu w nowe technologie, czy nawet w badanie i rozwój.
Tak jest. Tak. Czyli mówią tak, akcjonariusze, bierzcie pieniądze, bo nie wiemy, co zrobić.
Bo my nie wiemy, co mamy z nimi
Nie mamy
Co mamy zrobić.
zrobić. Nie mamy tak.
perspektyw, nie wiemy, jakie będą prognozy, albo nasze prognozy są nie tak
No właśnie.
No zaraz, zaraz jeszcze to, że to alokuje i przejmą akcjonariusze, tak, dywidendy, to nie oznacza, że te pieniądze nie wrócą do
optymistyczne, boimy się ruszyć do przodu.
Tak, bo może ci akcjonariusze
Prawda.
obiegu gospodarczego, bo oni mogą mieć lepsze pomysły
będą widzieli.
Tak, lepsze pomysły.
na inwestowanie tych środków, także, także że dystrybucja kapitału będzie może bardziej optymalna.
No ale duża stopa dywidendy świadczy o tym, że
No pod warunkiem, że nie przejedzą.
No, no.
No tak.
Innymi słowy, sygnały są mieszane.
Czy mógłby pan profesor nie, nie używać
No jeszcze.
biorąc pod uwagę, że ta sprzedaż detaliczna rośnie tak szybko, a kredyt nie rośnie i wydatki na przykład na zakup mieszkań nie rosną, to wskazuje to na to, że kto wie, czy nie będziemy te przejadali tych dywidend.
takiego okropnego języka? Dystrybucja dywidendy będzie optymalna. <laughs> Proszę państwa, no coś, coś okropnego.
Kapitału, kapitału. Dywidendy nie, kapitału.
Ale z drugiej strony, proszę państwa, no z drugiej strony jest tak, jeśli są perspektywy gospodarcze i firmy wierzą w to, że inwestycje mogą przynieść w krótkim terminie, nawet w krótkim terminie z, zwrot z tegoż kapitału, zysk, no to inwestują, mówią akcjonariuszom, także tym giełdowym akcjonariuszom, nawet takim indywidualnym, mówią, słuchajcie, mamy pomysł, jest dobra koniunktura, czy wierzymy w to, że będzie lepsza koniunktura, inwestujemy pieniądze. Inwestujemy, nie wypłacamy dywidendy, dzięki temu ceny akcji wzrosną, będziecie mieli tak, no będziecie mieli z, zrekompensowane to w cenach akcji.
Będziecie mieli. Tak jest. I dywidendy w kolejnym okresie jeszcze większe.
Jeżeli, jeżeli, ale ja, chcia, ja chciałbym zwrócić uwagę na, na ja chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, jako były pracownik Banku Światowego.
Jeszcze większe, tak. No więc jest to pewien problem, prawda?
My nie żyjemy w próżni, nasze otoczenie jest globalne.
Jacek Wojciechowicz.
Pamiętajmy, że przez ostatni szereg lat mieliśmy szereg różnych takich niezbyt dobrych informacji płynących z całego świata, ekonomicznych, politycznych. Mamy y, całe zamieszanie polityczne na Bliskim Wschodzie. W tej chwili toczy się wojna w Libii, która ma wpływ na gospodarkę światową poważny. Mieliśmy różnego rodzaju klęski żywiołowe, ostatnia klęska w postaci tsunami w Japonii, przedtem susze przecież w Rosji, powodzie w Australii, powodzie w Polsce i tak dalej. To nie są właściwie, to nie są takie warunki stabilne otoczenia, żeby tak naprawdę na tym etapie podejmować długofalowe decyzje inwestycyjne. Ja myślę, że wszyscy czekają jednak na taki dłuższy okres spokoju.
Ale są tacy inwestorzy, którzy podjęli wielkie inwestycje w Polsce, na przykład sprzęt A G D, tak? Czytamy w, dzisiaj w prasie olbrzymi wzrost eksportu sprzętu A G D z Polski. Z tego, co się orientuję, nawet kilkadziesiąt procent produktów z tych inwestycji, które to zostały zrealizowane, płynie na zachód, przynosi nam wielką nadwyżkę w sensie handlowym.
Krzysztof Kalicki.
Czyli trzecia specjalność po meblach, samochodach. Teraz się...
A no, ale my z samochodami zaczynamy przegrywać i z Czechami, i z, z, Słowakami.
trzydzieści procent wzrostu eksportu tylko w jednym roku. No to, to jest
Ale nie, to jest pozytywne, bo to są przetworzone
Ale proszę Państwa, no...
budujące. To pokazuje, że są te możliwości inwestowania.
towary i to wysoko przetworzone. Tak.
Tak naprawdę nie jest tak. Być może e, ta nasza kłótnia krajowa o wszystko trochę
Nie, no wygrywają, nie, no słuchajcie, wygrywają ci, którzy inwestują wtedy, kiedy inni inwestują. No taka jest prawda.
sprowadza depresję na inwestorów.
Ci, którzy podejmują ryzyko właśnie w takim otoczeniu, yy, w takim niepewnym otoczeniu, wtedy mają dostęp do tańszego pieniądza,
Oczywiście.
Tak.
podejmują to ryzyko i jeśli się okaże, że ono się nie ziści w następnym okresie, to na tym najwięcej zarabiają, prawda?
Absolutnie, tak.